Serdecznie zapraszam do oglądania meczów w niedzielę, godzina 14.45, Jastrzębski Węgiel kontra Grupa Azoty ZAKSA Kędzierzyn-Koźle. Pozdrawiam.
Dobrej naszej gry się spodziewam tego na pewno. Myślę, że ostatnie spotkanie graliśmy nieźle, aczkolwiek teraz taki prawdziwy, prawdziwy test przed nami. Aktualny mistrz Polski, komplet publiczności, 15 niedziela. No mamy wszystko do tego, żeby jutro zagrać dobre spotkanie. Skład mamy szerszy niż w zeszłym sezonie. Na każdej pozycji jest większa rywalizacja, jest też możliwość większych rotacji. W poprzednim meczu pierwszy raz robiliśmy podwójną zmianę, gdzie w zeszłym sezonie to w ogóle nie miało miejsca. Do tego myślę, że czwórka bardziej wyrównanych przyjmujących niż w zeszłym sezonie. No to na pewno cieszy, bo jakość treningu poszła do góry, a nam przez to też my się pewnie czujemy na boisku. Myślę, że również na środku dużo większa rywalizacja, dużo większa moc w zagrywce i mam nadzieję, że jutro to pokażemy. Przez to, że nie pojechałem na Puchar Świata, gdzieś miałem troszeczkę czasu, żeby odetchnąć i podładować się na siłowni, więc czuję się dosyć, dosyć dobrze, ale na pewno chłopacy, którzy wrócili prosto z Pucharu Świata, no gdzieś w pewnym momencie na pewno te skutki tego braku treningu czy odpoczynku odczują. Oby to przeszło bez kontuzji, po prostu gdzieś to się rozmyje, a każdy ma takie umiejętności, że gdzieś te słabsze okresy przetrwa. Ale miejmy nadzieję, że wszyscy szybko fizycznie do siebie dojdą. Myślę, że to jest najważniejsze. Jeżeli ta fizyka do nas wszystkich wróci, to możemy pokazywać najlepszą siatkówkę i wtedy możemy wszystkich cieszyć.
Mam nadzieję, że wszyscy kibice, tak jak i my, mogą się spodziewać dobrego meczu. To, że będzie komplet publiczności na takim spotkaniu, wcale nie jest dla mnie zaskoczeniem. Bardzo się z tego cieszę. Atmosfera na hali w Jastrzębiu zawsze jest fantastyczna. Dlatego nic, tylko dać z siebie jak najwięcej, żeby widowisko było pełne emocji. Uważam, że Jastrzębski Węgiel poczynił ogromne wzmocnienia w składzie na bardzo ważnych pozycjach i uważam ich za jednego z głównych faworytów do wygrania Mistrzostwa Polski, dlatego spodziewam się tutaj bardzo wielkiego oporu na tej hali i trudnego meczu.
Dwa pierwsze mecze zagraliśmy, wydaje mi się, na całkiem przyzwoitym poziomie i będziemy chcieli przyciągać tych kibiców do własnej hali, jak inaczej to nie robić, jak wielkimi meczami i zwycięstwami. Tego, czego można się zawsze po Zaksie spodziewać, czyli bardzo dobrej i przede wszystkim stabilnej gry, bo to jest zespół, który zawsze trzyma jakiś poziom i żeby z nimi wygrywać, trzeba na ten poziom tak samo równy wejść. To jest wysoki poziom. Na pewno od pierwszego dnia, kiedy spotkaliśmy się w okresie przygotowawczym, powiedzieliśmy sobie, że jesteśmy mocni i w tym roku mierzymy wyżej niż w zeszłym sezonie. W zeszłym sezonie było finał Pucharu Polski bez zwycięstwa, był brązowy medal PlusLigi, także tylko finał, tylko zwycięstwo w Pucharze Polski będą nas satysfakcjonowały. Myślę, że mamy na tyle mocny zespół, na tyle mocne osobowości, takie jak Dawid, które będą to ciągnąć, które pozwolą nam osiągnąć te cele.
Mam nadzieję, że takie widowisko stworzymy, że stworzą je obie drużyny, będzie równy, wyrównany mecz.
Tak jak równa i wyrównana jest tegoroczna liga, myślę, że tak samo będzie w naszym pojedynku. Przede wszystkim, że będzie wysoki poziom i dużo emocji. I mam nadzieję, że kibice tutaj zgromadzeni i nasi z Kędzierzyna, i miejscowi będą mieli co oglądać i będą mieli jak się bawić na tym meczu, żeby była jakaś rozrywka dla nich. Ja od siebie osobiście wymagam dużo, chciałbym grać jak najlepiej, grać w każdym spotkaniu. A na pewno praca trochę się różni od tego, jak to było na kadrze. Pracujemy trochę mocniej, próbujemy naładować, tak jak mówię, akumulatory, aby wytrzymać trudy całego sezonu w zdrowiu. A mogą się pojawiać wzloty i upadki, ale mam nadzieję, że będą one jak najrzadziej występowały i będą jak najmniejsze.
Wszyscy są zdrowi, czujemy się fizycznie mocnie, jeszcze jakby zmęczenia nie ma, bo to dopiero trzecia kolejka i mam nadzieję, że jutro zagramy dobry mecz i będzie się wszystkim podobał. Mam nadzieję, że po raz pierwszy w swojej historii wygram z Zaksą, bo przez 3 lata w Radomiu się nie udało. Kadra jest kadrą i wiadomo, że w tym roku był kalendarz na pewno napięty, bo było dużo tych turniejów ważnych, do których trzeba było się przełożyć i zagrać i tak naprawdę tego odpoczynku było bardzo mało, ale jakby wydaje mi się, że po nas, czy tu Dawid Konarski jako jeden z ostatnich wrócił, czy Lukas Kampa był też późno, czy Christian Fromm, jakby nie widać zmęczenia takiego jakiegoś mega dużego. Wiadomo, że jakby wolne by się troszkę wolnego by się przydało, ale po naszej drużynie wydaje mi się, że tego za bardzo nie widać. Fajnie weszliśmy w sezon i mam nadzieję, że to utrzymamy. Ale na pewno to jakiś może to być problem, ale jakby nie zwalałbym winy na aspekty właśnie kadrowe, że zawodnicy wracają zmęczeni. Są wszyscy zmęczeni i wszyscy mają takie same warunki. Fajnie mi się tutaj mieszka, funkcjonuje, trenuje, wszystko mi się podoba, naprawdę kompleks tutaj Jastrzębia pod względem hali, siłowni, szatni i tego wszystkiego, co tutaj się znajduje, jest naprawdę na wysokim poziomie. Wydaje mi się, że najlepszy w lidze, bo wszystko mamy na miejscu, mamy to, co chcemy, wszystko, czego potrzebujemy, to tak naprawdę czy potrzebowaliśmy jakichś shakerów, czy czegoś tam, czy jakieś pralki, to na drugi dzień się wszystko znajdowało, więc jakby wszystko tu jest pod względem organizacji perfekcyjnie zorganizowane i zrobione. Miasto jest jakie jest, jest małe, ale są sklepy, jest coś zjeść, więc tak naprawdę dużo więcej mi nie trzeba. Ja nie potrzebuję jakichś dużych miast, żeby nocami latać i szaleć.
Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców PlusLigi, Jastrzębskiego Węgla, Zaksy Kędzierzyn-Koźle na jutrzejsze spotkanie. Niestety miejsca na hali już nie ma, także tylko przed telewizorami 14:45 Polsat Sport. Zapraszam.